Jesteśmy firmą z branży motoryzacyjnej, która przygotowuje części pod wulkanizację. Obecnie szukamy mechanika. Mamy kilka wolnych etatów w związku z rozwojem.
Takie i inne oferty dotyczące pracy oraz nauki mogła usłyszeć młodzież szkolna na drugich targach edukacji i pracy, które odbyły się w Zespole Szkół Zawodowych w Brodnicy.
Celem Targów Edukacji i Pracy jest niesienie pomocy młodzieży w wyborze szkoły, w wyborze zawodu, w wyborze dla siebie kierunku kształcenia, czyli zapoznanie ich z ofertą edukacyjną szkół wyższych i szkół policealnych. To jest jeden, a drugi to jest pomoc młodzieży bezrobotnej i poszukującej pracy w poszukiwaniu pracy poprzez umożliwienie im bezpośredniego kontaktu z lokalnymi pracodawcami, z agencjami zatrudnienia. Na Targach Edukacji i Pracy gościmy uczelnie wyższe, szkoły policealne, lokalnych pracodawców, agencje zatrudnienia i instytucje rynku pracy.
Regionalne Centrum Kształcenia Praktycznego i Ustawicznego w Brodnicy ma w swojej ofercie szkołę policealną, jak i kwalifikacyjne kursy zawodowe, również szkoły średnie i praktyczną naukę zawodu. Dzisiaj jednak chcemy przedstawić głównie szkoły policealne dla osób, które ukończyły szkołę średnią, jak i kwalifikacyjne kursy zawodowe, które są nową formą zdobywania kwalifikacji zawodowych. Mamy zawody: fryzjer, sprzedawca, technik usług kosmetycznych, handlowiec, murarz, tynkarz, operator obrabiarek skrawających i jeszcze wiele innych, które są na naszej stronie internetowej.
W naszej ofercie edukacyjnej mamy zarówno licea ogólnokształcące na podbudowie zasadniczej szkoły zawodowej dwuletnie, na podbudowie gimnazjum i szkoły podstawowej trzyletnie. Również w ofercie mamy szkoły policealne, gdzie nie jest potrzebna matura. To jest bardzo ważna informacja dla naszych przyszłych słuchaczy. Mamy administrację, rachunkowość, technika BHP, masażystę, to już jest medyczna szkoła, którą udało otworzyć nam się od ubiegłego roku. W tym roku od września rusza również nowy kierunek, jakim jest opiekun medyczny. Jest to również kierunek zaoczny, roczna szkoła, gdzie wymagane jest średnie wykształcenie, również bez matury.
Oferujemy bardzo dużo kierunków, każdy znajdzie coś dla siebie, bowiem mamy kierunki humanistyczne, nowy kierunek humanistyka drugiej generacji, kierunki ścisłe jak inżynieria bezpieczeństwa, inżynieria materiałowa, mechatronika, informatyka. Również zapraszamy do nas osoby, które chciałyby studiować pedagogikę, mamy dużo specjalności. Przyrodnicze kierunki takie jak biotechnologia, biologia, geografia, również nowy kierunek, jedyny w Europie, rewitalizacja dróg wodnych. Również zapraszamy do nas przyszłych psychologów, bo mamy pięcioletnie studia jednolite magisterskie właśnie z psychologii.
Jesteśmy firmą produkcyjną. Poszukujemy zarówno pracowników produkcji, jak i pracowników średniego szczebla technicznego. Mam tutaj na myśli mechaników, elektryków, elektroników, mechatroników, także to są zawody, no, z którymi no, tutaj wiąże się edukacja w zespole szkół zawodowych, w związku z czym jest tutaj ta nasza obecność. Produkujemy części, komponenty gumowo-metalowe, które później wykorzystywane są jako elementy składowe zawieszeń samochodów, również sprzętu AGD, bo takie części też produkujemy. Współpracujemy z wieloma zachodnimi markami pojazdów, to są BMW, Mercedes, Audi, Porsche, także bardzo, bardzo renomowane firmy, no, zarówno na europejskim rynku, jak i na światowym rynku automotive.
My jesteśmy prywatną agencją pośrednictwa pracy, taką pierwszą, która powstała w Brodnicy. Nazywa się ona Czas na sukces Biuro Karier i głównie skupiamy się na tym, aby zaoferować uczniom możliwość pomoc w wyborze zawodu i znalezienia pracy po ukończeniu szkoły, a także możliwość swoich umiejętności. To znaczy, że jeżeli ktoś kończy szkołę, na przykład zawodówkę w konkretnym zawodzie, żeby nie skupiał się tylko na tym, że może tylko wykonywać jeden zawód. Również pomagamy im w profesjonalnym napisaniu CV, ale CV, które przyciąga pracodawców, które sprawi, że oni zwrócą na to uwagę, a także pomagamy w określeniu dodatkowych umiejętności, które uczniowie posiadają. Pomagamy nie tylko rozeznać rynek pracy, ale przede wszystkim jak osoby, uczniowie mają po zakończonej szkole sami szukać tej pracy, jak mają szukać zawodu dla siebie, ponieważ często jest tak, że nie ma pracy w danym zawodzie i każdy myśli, że skoro już nie ma na przykład ofert pracy dla sprzedawcy, to ja nie będę mieć tej pracy, ale trzeba umieć dotrzeć też do pracodawcy bez względu na to, czy on posiada tą ofertę, czy nie. I tego również uczymy.